Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak przerobić silnik B L S a montowany w szczególności w Passatach B sześć, Touranach, Golfach piątkach na silnik B S, B X E. Silnik B L S, krótko zwięźlej na temat. Silnik, w którym wylatują korbowody. Problem tkwi w panewkach, gdyż grupa Volkswagena odchudziła stopę korbowodu. Silnik został wyposażony w D P F a i problem z tym silnikiem się pojawia w szczególności od stu pięćdziesięciu tam do dwustu pięćdziesięciu tysięcy. W tych przebiegach na pewno coś Wam się takiego przykrego sta-, zdarzy. Problem z tymi silnikami. Problem jest następujący. Jeżeli by zmieniał panewki co sto tysięcy, moim zdaniem udałoby się uniknąć tych przygód. Zazwyczaj wywala trzeci korbowód. Zazwyczaj i zawsze, można tak powiedzieć, bo wymieniłem tych silników naście. W każdym sytuacja była, że na trzecim cylindrze wyleciała, wyleciał korbowód. Wiadomo, z czym to się wiąże. Wiąże się to z wymianą słupka, wiąże się to z regeneracją, wymianą turbiny. To są bardzo duże koszta, więc zacząłem rozwijać ten temat. Montowany w starszych silnikach, w starszych samochodach silnik B X E, moim zdaniem bardzo udany. Miałem Golfa piątkę z tym silnikiem, przejeździł prawie osiemset siedemdziesiąt tysięcy. Do tej pory jeździ. Zakładam, że do tej pory jeździ. Samochód, w którym jeździłem praktycznie od dziesięciu lat. W tym silniku raz wymieniłem panewki korbowe. Nie wspominam o turbinach, bo chyba ze trzy. Dwumasy również. Ale w silniku generalnie nie było robione więcej nic z grubszych napraw. Wałek rozrządu i popychacze przy czterystu tysiącach. Związane to jest tylko z tego, że wymieniałem olej co dziesięć tysięcy, wszystkie filtry. Poza tym gumki na pompowtryskach co sto tysięcy. O tym trzeba też pamiętać, bo gumki, y, są bardzo wrażliwe na to, że się wycierają. Jeżeli się gumka wyciera, robi też wżery w głowicy.
I później wiadomo, z czym to się wiąże. Wiąże się to z tym, że musimy regenerować głowicę, tulejować ją, bo zakładając nowe gumki pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy już są z powrotem wycięte. Jeżeli to będziemy pilnować, te silniki naprawdę są udane. Wróćmy do tematu B L S-a na B X E. Silnik generalnie budową jest identyczny. Wał jest identyczny. Skoki tłoka są identyczne. Waga tłoków jest również identyczna. Walczyłem z tym tematem pięć lat temu, bo pierwszy silnik przełożyłem około pięciu lat temu. Nikt o tym nic nie mówi. Można to zrobić w ten sposób, że wymieniamy cały słupek z B X E. Jedną rzeczą, którą musimy dorobić, to dorobić mocowanie pod D P F-a, bo silniki B X E mają tylko dwa otwory do mocowania D P F-a. Dolne śruby do D P F-a trzeba sobie dopracować. Czyli ja domontowuję zawsze z tyłu uchwyt, spawam po prostu blachę, przykręcam uchwyt i, i ten D P F jest w tym samym miejscu co w B X, w B L S-ie. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, podstawą jest ta, aby wymienić wałek rozrządu, który ma inną, inne wyprzedzenie zapłonu o pięć stopni. Jeżeli zostawimy wałek rozrządu z silnika B X E, ten samochód nie będzie dobrze jeździł. Jeżeli zmienimy wałek rozrządu z silnika z tego B L S-a, którego mamy, zakładamy, że jest dobry, jak nie, to musimy sobie taki ogarnąć, to silnik generalnie budową jest identyczny. Można śmiało go przekładać, a jest dużo, dużo lepszy niż silnik B L S. To jest podstawa. Kolejną rzeczą, jeżeli przekładamy taki silnik, zmieniamy oczywiście panewki korbowe w tym B L S-ie, B X E już, zakładamy, że w B X E. Zmieniamy panewki główne na wałku rozrządu, bo i tak wałek musimy zmienić. Poza tym resztę osprzętu wszystko nam siądzie. Trzeba przerobić jeszcze węża od y, chłodzenia, ale zmieniamy króciec B X E, boczny ten, co jest przy głowicy od wody, i wszystko jest w porządku. Przełożyłem takich silników kilkanaście, każdy jeździ do dzisiaj i można dużo, dużo kasy zaoszczędzić i mieć dużo, dużo lepszy silnik niż B L S. Bo zakładając z powrotem B L S-a, prędzej czy później ta sama sytuacja nas spotka. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam.